Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Piękna tylna goleń, prawie kilo siedemset i ona będzie e, głównym bohaterem zaraz po mnie w tym właśnie odcinku. Czyli będzie rolada parzona z tej golonki, taka jak widzicie tam na miniaturce. Musimy sobie tą skórę przeciąć. Tu nawet jest takie, widzę, nacięcie w tym miejscu, więc tu sobie to natnę od razu dalej. O, żeby nam się to otwarło. I musimy to objechać dookoła, żeby pozbyć się kości. Później musimy to tak uformować. Ona jest taka dość długa nawet ta golonka, więc ta roladka nie będzie taka króciutka, bo golonki tylne są różnie cięte. Jedne krótsze, jedne dłuższe. I będziemy to robić na zasadzie takiej, że później folia celulozowa, sznur i parzenie. A będziemy to peklować solą, peklosolą. Jak będzie wyglądało peklowanie, to Wam za chwilę pokażę. Jak pozbędę się kości. Dobrze. Tu takie ścięgienko zawsze trafia w tylnej goleni. To też sobie najlepiej to odciąć. O, to. Tu jest kość. I teraz co? Odcinamy taki nadmiar, bo golonka idzie po takim skosie, taki trójkąt jakby, nie? No, odcinamy. Patrzcie, już Wam tłumaczę, o co chodzi. Tą też tutaj, ten kawałeczek. Czekaj. Czekaj. Tu jest kawałeczek kości, czego nie zauważyłem. Jeszcze. Tu też się tego pozbyć. Czekaj, czekaj. Już się robi. Patrzcie. To będzie tak wyglądało, tylko że tu jeszcze tego trzeba się pozbyć. Wyrównać, zrównać, ściąć. O. A golonka jest bardzo...
To najlepsze wyciąłeś.
Nie, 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 nie. Zależy dla kogo, nie? Kolagenowe mięcho. Więc... Czekaj, czekaj. Trzeba zrobić, wiesz co? Już, już ci tłumaczę, o co chodzi. Poczekaj. Ja bym musiał to... Tu jest tak, długa. Tu. I żeby to skręcić, to muszę odciąć nieco skóry, a zostawić mięso połączone, więc z tej strony sobie objadę.
Wiesz, wiesz o co chodzi, czy nie bardzo?
No nie bardzo.
No to ja ci zaraz wytłumaczę. Mam wizję tego taką i tak to zrobię, moja kochana operatorko. No Boże, ale jestem zasmarkany.
Nie, jesteś po prostu pociągający.
Tak, smarkacz taki. Dobra, tu jeszcze trochę. Też. Mhm, poczekaj. Jak to będzie teraz mi tutaj wyglądało? Czekaj, czekaj. Wszystko pod kontrolą jest, nie? Tu jeszcze kaciupiczkę. Dobra. I kręcimy, kręcimy, kręcimy.
Pokaż boczkiem.
Takie coś. I teraz tu, poczekaj.
Żeby było widać.
Tyle. O. I to użyjemy. A tamto
Teraz weź to rozkręć, żeby było widać, co ty zrobiłeś, bo o.
takie coś zrobiłem.
Uciąłeś kawałek skóry, żeby to...
Tak jest. Żeby to po prostu tak skręcić. O. Odwrotnie. Tu. I tu w tym miejscu praktycznie skóra dochodzi do czoła, żeby to była taka rolatka. Bo to będzie w folii celulozowej, więc to będzie fajnie obciśnięte. Takie nie za dużo, więc ja myślę, że sobie to chapnę za jednym razem, nie? Jak oczywiście dojdę do siebie. Jak będziemy to peklować? Już Wam pokazuję, jak będziemy to peklować. Nie będę tego ważył. Boże. Co do mnie widać?
No właśnie widać, jeszcze zrobiłam zbliżenie.
<laughs> No. Tak jak teraz. Bierzemy tej peklosoli nieco. W ten sposób. I już. Nie wiem, ile tam dałem, może dziesięć gramów, może nie. Nie wiem, ile to waży, więc nie jakoś bardzo się z tym nie rozczulałem. Tak jak teraz, przekładamy to na przykład do czegoś takiego. Odstawiamy to na dwadzieścia cztery godziny. To sobie chowamy, to nam się przyda do czegoś innego. Tu też jest mięso, to jest kość, chrząstka i to. Kawałeczek skóry. I tak to będzie wyglądało, ale to dopiero jutro będziemy z tym działać dalej. Odcinamy sobie folijkę. Taką folię gdzie kupić? Jelux Polska, folia celulozowa, można w niej wędzić, przepuszcza idealnie dym. Tak wygląda to mięsiwo po tym czas, czasie peklowania. To jest takie nieduże, tak jak Wam wspominałem, czyli taka jednorazówka akurat. Nie?
Tak.
Potrzebny będzie nam majeranek. Z tym moim zapachem jeszcze dzisiaj tak Wam powiem licho, dlatego że...
No, potwierdzam.
Mm, a ja tak wziąłem. Jak ja praktycznie go nie czuję. No majeranek po prostu.
A, z węchem. Z węchem też.
A co powiedziałem?
Z zapachem.
Wiadomo, o co chodzi. I czosnek. I już. Czyli peklosól, tak jak tam było widać. Do tego tyle majeranku. E, czosnek się trochę przebija. No. I tak go tam sobie, o. O. Dobra, nie za dużo też. I teraz jak będziemy to kręcić, to od tej strony, gdzie, o, tu jest skóra, czyli tym do środka. Ciasno. Tak, żeby było tak, jakie jest założenie, że będzie. Mam nadzieję, że tak będzie, jak ja myślę, że będzie. Trochę to uformujemy, ściśniemy. Ciasno w tej folijce. Oczywiście, jeśli chodzi o golonkę, no to ona nam zwiąże fajnie, bo ma dużo tego kolagenu, więc musimy dać jej po parzeniu, po gotowaniu porządnie wystygnąć. Robimy takiego cukierasa. O. I tu też kręcimy. No, oleństwo takie, nie?
No.
Ale. Tak, co ja tutaj wymyśliłem? Matko Święta, co ja robię? Jeszcze nie do końca. Dobra. Powiedzmy. Można byłoby to zrobić w siatkę, tak jak teraz, albo sznurkiem obwinąć, owiązać go sobie. Ja chyba zrobię sznurkiem. Po to go sobie przygotowałem, prawda?
Mhm.
I ciasno, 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 żeby to nam się pięknie zbiło. Zbiło, skleiło. Do porządnej temperatury. A jakbyś ty mi tutaj tego paluszka tak przytegowała, nie? O. To mi się przydaje, ci powiem. Dobra. Zaraz ci tego, tego tipsa oderwę.
Będą pisać zaraz, że paznokcie brzydkie.
Co?
Paz- Jaki jeden pan mi napisał, że okropne mam paznokcie.
Ktoś ci napisał, że masz oko.
Tak, na moich pączkach, no.
Ale na twoim kanale czy na moim?
Na moim.
A, na twoim to może. Widzisz? Widzisz, że to są ludzie? A to jest wszystko nic. Wiesz dobrze, co ludzie nieraz potrafią pisać, nie?
Wiem, wiem.
Także niczym się nie przejmować, robić swoje.
Ale na szczęście mamy dużo takich fajniejszych.
On ma na pewno ład... On ma na pewno ładniejsze paznokcie.
No na pewno.
Dobra. I tu jeszcze z drugiej strony sobie raz przewiążemy, tak żeby to
Ja to tam akurat rozumiem, nie?
Było tak jak...
Że można skomentować przepis, że coś jest nie bardzo, czy...
Ale czym ty się przejmujesz takimi rzeczami?
Ale to nie chodzi o mnie, tak ogólnie mówię w internecie, jak ktoś na przykład widzę czasami gdzieś na TikToku, kobieta kobiecie napisze, że o Jezu, jak, jaka jesteś okropna, brzydka, gruba albo coś.
Co widzisz? No i czym ty się przejmujesz?
No i jak tak można? No ja się nie przejmuję, tylko chodzi po prostu o sam fakt, że, że tak się nie powinno robić, nie?
Niech sobie piszą.
Można skrytykować, nie wiem, przepis albo coś, ale co kogo obchodzi, jakie mam paznokcie.
Kochana, można skrytykować przepis. No widzisz, ale ty się takimi rzeczami nie przejmuj,
No ale ci mówię, że się nie przejmuję, tylko tak, taka,
bo to się nie ma czym przejmować. Piszą te osoby, które są za twoimi plecami. A wiesz, czemu są za twoimi plecami? Czy nie wiesz?
nie wiem,
Przez to, że ci zazdroszczą.
ale żeś to powiem ci...
Wiesz co? Efekt końcowy się liczy i to jest najważniejsze. Słuchajcie, wyszło prawie pięknie. Chodziło o to, żeby to było ściśnięte i takie jest. I teraz przekładamy do garnka. Garnka, woda nie gotująca się, czyli taka osiemdziesiąt stopni i parzenie. Parzenie długie. Później sobie tam po pewnym czasie wbijemy sondę od termometra, bo temperatura wewnątrz myślę, że siedemdziesiąt cztery stopnie. Do gara. Dopiero pięćdziesiąt trzy stopnie. Wbite w centrum golonki. Może jakoś to uda się pokazać. No ciekawy jestem, jak to nam tu poklei. Na pewno będzie ładny różowy kolor, ponieważ jest peklosól. Cierpliwie czekamy, aż siedemdziesiąt cztery stopnie będzie osiągnięte wewnątrz. Następnie do porządnego wystudzenia musimy czekać. Ma stężeć po prostu. siedemdziesiąt cztery wyciągamy. Ale oczywiście zanim jeszcze zaniosę do wystudzenia, to pozdrawiam Michała i Filipa. Firma Flylabel, chcieli to mają. Także zdrówka im życzę. To takie przymuszone trochę, no ale dobra, niech tam będzie. Słuchajcie, widzimy się na testowaniu po porządnym wystudzeniu i stężeniu. Trzy godziny tężało i mam nadzieję, że stężało. Oczywiście, co niektórzy mogą się zastanawiać, po co ta folia, jak można samym sznurkiem. Zobaczcie, to i tak się tu wrzynało. Więc właśnie po to. Od brzeszku zaczniemy kroić. Mam nadzieję, że skleiło ładnie. Będziemy kroić jak taki boczek rolowany, prawda?
Mhm.
Różowiutkie będzie na pewno. sto procent golonka, więc nie ma innej opcji, żeby coś tam się gdzieś nam rozwarstwiało. Tak mi się bynajmniej wydaje. A jednak się troszkę chyba co?
No, troszkę, takie tam.
A, tyle to nic, prawda?
Prawda.
To ruska gazeta. Tu jest ten właściwy plaster, który się dopiero trzyma i właśnie tego spróbuję. Co ja mogę powiedzieć o zapachu, jak mam katar, nie? <laughs> Słuchajcie, jeśli chodzi o mój smak, o wyczucie smaku, jak i zapachu, to będzie to lipa. No. Na pewno jest dobre. Czuję słoność tylko. Nic więcej. I to nie jest COVID. I tak już powoli lepiej. Ale dobrze nie jest. Słuchajcie, zróbcie sobie w ten sposób taką golonkę zwijaną, zawijaną. Wygląda to fajnie. Nie?
Mhm.
Mhm. Na pewno dobre. Mhm. Na sto procent.
No widzę, że już ci przechodzi.
Hmm?
Widzę, że już ci przechodzi, jak już za kolejny plasterek.
Nie jem, bo już przy, to jest z przyzwyczajenia.
<laughs>
Bo jeśli chodzi o samo to... Pokaż to. Ładnie, nie? Bardzo ładnie. Taki boczuś rolowany. Mhm. Zróbcie sobie. Polecam. Kochani, jeśli film się podobał, łapa w górę, komentarz, subskrypcja. Wiadomo, nie? Co robić. Piszcie, co uważacie o takiej rolowanej golonce. Oczywiście, jeśli chodzi o folię celulozową, o peklosul, o wszystko inne do zrobienia wyrobów domowych, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie pod filmem. Razem z kodem rabatowym Kostrzewski dziesięć, pisane drukowanymi łącznie. Nasze social media, grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, tak jak tam, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie. Trochę lepiej się czuję, golonka jest piękna i na pewno dobra, więc polecam Wam. Wszystko tak z wyczuciem i będzie bajunia. Polecam, pozdrawiam, cześć.